No kurde, ej, Slayprox, nie mogę, to on wygląda trochę, nie, no, coś jest nie tak. To jest taki, jakby to powiedzieć ładnie ująć, to jest ten, wiecie, ten, ten taki środkowy brat, gdzie najstarszy brat poszedł do liceum, najmłodszy został jakimś w ogóle milionerem w wieku młodzieńczym i pracuje w jakiejś własnej firmie, a ten środkowy brat, załóżmy, jeździ wózkiem widłowym. I wiecie, i to jest pik jego możliwości. Tak wygląda.
I zabiorę cię na łódź, żeby z tobą miłość czuć. I zabawki jakie chcesz, bo to miłość sama wiesz.
Babki jakie chcesz, bo to miłość doba, wiesz.
Ona kusi aj, biznes robi naj. Ona jak Lolita, życie dolce vita. Razem pijemy szampana. On
Kciuki za Slayproxa. Swoją drogą debil prowadził tego czerwonego Vipera. Ja wiem, że to ja wyglądam. Jako kobieta. Aż jestem sam w szoku. Na pewno lepiej niż, niż jako mężczyzna.
to to mamie ma, jaka z klasą dana, wystylizowana. Tylko z nią robię deal, nie zapomnę tamtych chwil. Mocne wejście będzie młyn, będzie ty. Esa, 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 Teresa, razem zrobimy
Nie no, nie mogę. Ja, ja nawet widzę, jak patrzę, jak ona się rusza. Znaczy, jak ja się ruszam.
deal, nie